Daj tych stringi! Dawaj, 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 dawaj!
A.
Ja! E! E! Dawaj, stary! Dawaj, stary!
Tak, spadłem do spać.
Jest!
Ma!
O, o, soczek! Za co? Ogień!
Poszło!
Ręka!
Dobrze, dobrze. pięćdziesiąt.
Jest, leci skraba! Dawaj! Skrabuś, kończymy to! Dawaj pod świata! Jest! Poszedł! Skraba ładnie poszedł! O, Usatek ma problemy! Bardzo ładnie idzie Skraba, patrz, jak szybko idzie, ale tuż za nim jest Usatek, któremu, ale ładnie!
Aj!
Za wcześnie. Aj!